Kim byli Amengi, obcy, którzy zniewolili predatorów? Amengi była planetą władaną przez rasę obcych przypominających karaluchy wielkości ludzi. Przez swój ciągły rozwój technologiczny Amengi wyczerpali zasoby naturalne swej planety, zaczęli więc atakować inne światy, aby czerpać z ich zasobów i zniewalać mieszkańców. Tysiące lat temu Amengi najechali planetę Yautja Prime, czyli ojczyznę predatorów, i zniewolili prymitywny lud zwany Hish. Starożytni predatorzy z Hish nie przypominali tych, których znamy obecnie. Byli mniejsi i mniej inteligentni. Nie mieli szans w starciu z zaawansowaną cywilizacją najeźdźców. Amengi rządziły Hiszami przez stulecia, twardą ręką prowadząc na nich eksperymenty, wykorzystując ich jako siłę roboczą, pokarm oraz rozrywkę, gdyż organizowano polowania na nich oraz walki gladiatorów. Walki te stały się na tyle popularne wśród ludu Amengi, że predatorzy byli selektywnie hodowani, aby zwiększyć ich sprawność fizyczną. Amengi wykorzystali również własną naukę do chemicznego wzmocnienia predatorów oraz trenowali ich w celu poprawy umiejętności. Jednak obsesja Amengi na punkcie tych walk okazała się ich upadkiem. Pewnego dnia wybuchła wielka rebelia predatorów pod przywództwem nadzwyczaj inteligentnego, wyjątkowo dużego i zaciekłego osobnika zwanego Kyle. Kyle początkowo udawał lojalność wobec Amengi, podczas gdy w rzeczywistości koordynował i tworzył sojusze z innymi potężnymi niewolnikami oraz planował krwawy bunt. Mimo swego technologicznego zaawansowania Amengi byli stopniowo otaczani i zabijani. Pozostali Amengi zostali zniewoleni przez Hish, a ich technologia przejęta i wykorzystana przez predatorów. Na początkowej fazie krwawego powstania Kyle odciął egzoszkielet jednego ze swoich wrogów i stworzył z niego zbroję. Według legendy był twórcą tego, co stało się kulturą Yautja. Był predatorem alfa. Mieszkańcy Amengi mają skrzydła, które według tradycji przycinane są zaraz po urodzeniu. Posiadają także 6 kończyn, dwa zestawy tylnych nóg i ramiona z przeciwstawnymi haczykami używanymi do manipulowania przedmiotami. Ich podwójne głowy są zamknięte w szklanej bańce wypełnionej zielonkawym gazem ze zbiornika noszonego na plecach. Amengi naszpikowane są różnymi zaawansowanymi urządzeniami technologicznymi oraz posiadają chitynowy pancerz. Odżywiają się substancją podobną do miodu. Amengi żyli w wielkich społecznościach, tworząc owadzie miasta, na czele których stała Rada Starszych. Byli mistrzami technologii, które ciągle udoskonalali.
Chronologicznie Amengi pojawiły się w 2117 roku w Predator Forever Midnight. W tym momencie na osi czasu Amengi nadal są zniewoleni przez predatorów i są opisywani jako szczęśliwi w niewoli. Mając obsesję na punkcie technologii i inżynierii, Amengi są całkiem zadowoleni ze swej obecnej sytuacji, o ile mają do rozwiązania różne techniczne zagadki, a miodowej substancji, którą konsumują, jest pod dostatkiem. Opisywano ich jako całkowicie lojalnych wobec predatorów pomimo ich statusu niewolników. Amengi byli odpowiedzialni za większość technologii predatorów. Od statków pozwalających na międzygwiezdne podróże, potężną broń palną, aż po charakterystyczne hełmy używane przez predatorów. Wygląd Amengi wzorowany był na pierwszym kostiumie Predatora, jaki w filmie nosił Jean-Claude Van Damme. Jeśli nie wiecie, czemu kostium ten zastąpiono takim, jakim znamy z filmów, rzućcie okiem na ten materiał. Dajcie kciuka w górę, jeśli ten filmik Wam się podobał, bo tego typu ciekawostki o postaciach z horrorów będą pojawiały się tu częściej. Dajcie kciuka w górę i do zobaczenia następnym razem.